Siemano widzowie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku gramy w bedy. Zapraszam, dajcie sobie lajka, bo się opłaca, a mi to daje dobrze. Dziękuję. Siema. Ogólnie tutaj gramy z ziomkiem. Dobra, i robimy podstawowe te maski jakieś. No i oczywiście lecimy, gramy na dwójkach, jesteśmy przeciwko. Oczywiście, no my jesteśmy lepsi, nie? Oh shit. Jestem sobie wywaliłam fireballa dodatkowo XD. I jestem taki mądry, nie? Okej. Jesteśmy już na wyspie. W sumie wkurzyłby ich obsydian, ale myślę, że wolę szybką grę i nie obronę, tylko po prostu potłuc się. No to wywalaj, żeby nie dostali. Dobra. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Czekajcie. Wylądujemy tam i go porobimy. <laughs> Dobra, nie wierzę, co za gościu. XD. Co za gościu? Co za gościu? Co za gościu to ja jestem. Dobra. No i te maski jakieś tam zawsze są. Dobra, widzowie, lecimy. Kurde, dobra. Siema, ej, ty... Wiesz co, wiecie co, ja muszę wywalić te diaksy. Bo jak zginę, bo ja nie idę nam zrobić teraz... Ty. Bo ja nie chcę z tym zginąć, żeby nikt nie miał, a ja wiecie tam. Robię co robię, nie? Po prostu... No ty... Co za gościu postawił mi blok. Nie wiem, czy w sumie nie, ja chyba się samemu wywaliłem, nie? Ale zasłonił mnie. Super. Widzowie, ja jestem mistrzem bedów, nie? Możecie mówić mistrz bedów. Ohio Sigma, Boy, Rizzler. Sam to pokazałem w tej chwili. Okej, ale gościowie widzę, że oni nie są jacyś mega skillowi po tym, co zrobił ten typ. No sorry. Okej. Moim celem jest dzisiaj w ogóle ich trochę powkurzać. Tych graczy. Zrobić coś, co ich naprawdę wkurzy. Takie soczyste S im na końcu dodamy przy wygranej. Nie pytajcie się. Moje IQ.
Hop, hop. Okej. O, jak mi smutno. Idzie sobie w dupę. Poszedł jak siki. Ojeju. Dobra, musimy ich rozwalić. Nie! Mamo debil. Widzowie. Mi coś naprawdę, widzowie, nie idzie. Dobra. Ej, co gościu to? Ale już nie znajdzie swojego skarbu. Dzięki. A propos dzięki. Aha, XD. Czekajcie. I dobra, żelazny mieczek. Spoko, spoko ziom. Mi dał ofertę. Aha. Jeszcze bym sobie jednego fireballika zebrał, żeby ich trochę tak, wiecie, wkurzać. Dobra, okej. Gońcie się. Tutaj nadchodzi mocarny JÓZIX i jego widzowie. Ej, widzowie też jesteście mocni. A, gońcie się diamenty. Po co wy tu jesteście w ogóle? Bedy to bedy, a nie jakieś diaksiki. Okej, myślę, że fireball ich doszczętnie zniszczą. Była taka świetna okazja przed chwilą, ale oni mi coś rzucili, myślałem, że już ginę i spadam, a się tylko o jeden blok przesunąłem. No, przepraszam was. A, dobra, wywalić to. A tak naprawdę nie spadłem i rzuciłem od razu fireballa w siebie. Myślałem, że spadam XD. Dlatego takie moje wytłumaczenie jest realne. Bo tu się zablokowałam w tym. Myślałam, że doskoczę. Okej. No co za... Nie wiem, co za gość! Nie, dobra, nie, nie, nie będę taki, ale już naprawdę... Oni mają ten kamień i miałam osłonienie, też miałam S, dobra. Bed i ten gościu mnie podjeżdża. Nienawidzę tego. Wypadł poza świat, powiadasz. Panie złego fireballa zrobię, fireball jumpa.
Okej, widzowie, musimy... Chodźmy. Musimy ich po prostu wkurzyć. Nam coś tu nie wychodzi dzisiaj, widzowie. Wkurzanie graczy na Craftcube. Tak chyba nazwa odcinek. Ej. Nie no, ja nie mogę. To za dużo. Przepraszam was, nasz szanowny diament. Ej, typ. Ja sobie pójdę. A wywaliłem go? Dobra, wywaliłem go, S. Ja myślałem, że on jeszcze tutaj nie skoczył. A, brat. No to hajże. No co? Taś, taś, no co? Tak wiem, macie ten... No! Nie powiem, co chciałem teraz powiedzieć, widzowie, naprawdę. No kurde, jestem zawsze tak blisko i oni są jacyś inni. Oczywiście zawsze mi to nie wychodzi. Super. Nie no, teraz jeżeli ktoś mnie zgładzi z tym, no wywalone. Widzowie, z takim combo Fireball 2 TNT to tylko Maniek może stękać. Nikt nie będzie groził Józiksowi, widzowie, dobra. Okej. Szkoda, że... Bo oni robili jakąś tam grafikę na CraftCube. Szkoda, że i ciągle nie ma. Była ładna. Musimy wkurzyć ich. To nie ma. Ja sam się wkurzam. A sobie... Dobranoc. Ej, nie, nie! No. Co? XD. Ej, mój typ gra, tak, gra. Okej. O, idzie do mnie. No, ten mały. Dobra, chodźmy. Pomóżmy memu teammate'owi. Oj, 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 czekaj. Ej, stary, nie. Moja reakcja. Ej, ty, żyjesz? No jasne, że. No jest, że został zabity. Stary, ty nie pójdziesz sobie nigdzie. O, boi się. No to coś... Kill aura! Zgłaszam do...
Dobra. Sorry, że tak piszę, ale naprawdę gościu jest ogar. Super, no nie? Ja w ogóle dzisiaj wbiłem dosyć fajny level. Po 3 levele, a dzisiaj nie gram dużo na bedach. <laughs> Sam się wywalił, ale nawet go nie zdążyłem walnąć. A on już się... Aha, dobra, bo on ten chce beda zaratować. Dobra, to co innego, ale był tak blisko i się wycofuje, bez sensu. Spoko, ja też do ciebie idę. A ten cheater. Walony. Sorry. No super. Ej, dobra. Chodźmy, spierzemy go. Ale buguje mi grę. Super. Widzowie. Dobra. Pa, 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 pa. Dobra, widzowie. No, chodźcie. Chcę podjeżdżać tego Oskarosa. Ja nie mogę. Ej, Oskaros, ile ty masz serc? Dobra, on wymięknie jak tam... Dobra, widzowie, jesteśmy niepokonalni. Jesteśmy niepokonalni! A! Wiecie co, żeby to nam nie weszli, w sumie by... No. Chciałem walnąć TNT, ale po co zmarnować? My musimy ich wkurzyć. A sami siebie wkurzamy, chcę przypomnieć. L. Ziomuś. Myślisz, że będziesz cool? Dobra, XD. Czekajcie, widzowie. Kurde! Super. Zabite przez tego Oskarosa, kurde. Ej, wyszedł mój? Nie, nie wyszedł. Nie poddamy się. Ej, ale to on dopiero zaczyna grę, to jest cheater na stówę. Dobra. Ten skubany cheater. Przecież on mi walił jak z QR i się zacinał jak bot. A TNT już nic, nie? Stary, ty myślisz, że ja nie mam fireball? Ty myślisz, że ja chodzę bez takiego ważnego czegoś?
Nara. No, nara. O chłopie. Dobra, o chłopie, widzowie. Nie spadnij. Dobra, nie spadnę. Jedno, widzowie, jakie itemsy. Jeszcze tam są. O rany. Ty, to mogę sobie na... No jumpka. Jumpka. I na szybkość. I kupię to. Możemy jeszcze sobie to kupić. I to, i to. Dobra, widzowie, jesteśmy wygrani. Dobra, widzowie, naprawdę. Jest ekstra. Dobra, widzowie, gramy dalej. Okej, widzowie, już jestem. Okej. Dobra, bierzemy jakieś itemsy jeszcze. Jabłka, TNT-ki. I dobra, i to wygrywamy. Musimy to wygrać. Nie ma mowy. Ej, bo ja w ogóle nie mam tego. Wrąbał się. Stary. Nie jesteś cool. Bo ja muszę sobie szybko ogarnąć wełnę. Szybko, szybko, szybko. Nie wiem, czy masz tyle. Nie. Jaki debil. Nie wierzę. Jaki dekl. Myślał, że pobije Józiksa. Nie, ale Józix najlepszy, widzowie. Super, super, super. Elo. Uuu, ej, Zencik ma live'a. Popatrzcie, na czacie się wyświetli. Dobra, już, widzowie, wygraliśmy. Dziękuję wam za oglądanie. Siemano.